To ja.
哦，他是一个博主，
A! I co? Zatkało kakao? A jakiego mam syna? Oho! No ale ma dziewczynę. Patrz tu. My son, doktor.
My son.
Yes.
Nice.
Ale patrz tu, co robi, jak ćwiczy, jaka łapa. O, Konanek! <laughs>
I like.
A, zapoznam cię z nim. I będzie doktor. Będzie miał pieniądze. Widzisz, jak sobie dobrze w życiu ułożyłam, niech zapieprzona matkę.
我怎么跟他说我是学医的？
A.
<laughs> 我也想说拉倒吧。
Nie, no zobacz ty, jak mi dobrze w takich włosach. O, beautiful. Ja jem, no naprawdę, ja jestem beautiful.
Beautiful.
O Jezu, tylko mi nie wygol tej. Jezus, nie wygol mi brwi. Muszą być jak Najka. Jezus, żeby mi ona nie... Ty, patrz, bo ja nie widzę. Zobacz, ona mi brwi nie zabiera wszystkich. Wiesz, żeby nie było tak jak one łyse. Ja ślepa, nie widzę stąd. Mam? Mam, nie? Wiesz, że nie widzę.